Panie komandorze, to już 34. żeglarskie mistrzostwa Lekarzy, Mistrzostwa Polski.
Tak, zrobiła to się nam taka piękna tradycja, tylko jedna edycja podczas pandemii nie odbyła się, a tak nieprzerwanie przez 34 lata praktycznie spotykamy się w różnych miejscach na Warmii i Mazurach, żeby wspólnie spędzać czas i rywalizować na wodzie.
Ilu w tym roku uczestników bierze udział w mistrzostwach?
Niestety jesteśmy ograniczeni wielkością floty, więc mamy 30 załóg. Załoga musi być minimum czteroosobowa, ale w sumie z osobami towarzyszącymi jest prawie w ośrodku 150 osób.
I jak wygląda taka konkurencja? Jakby mógł pan opisać system, w którym te regaty się odbywają?
Regaty odbywają się podczas dwóch dni. W piątek i w sobotę rozgrywamy wyścigi. Niestety nie mamy wpływu na pogodę, więc jeżeli pogoda pozwala, pływamy tyle, ile się da. Jest ustawiona przez komisję regatową trasa. Jachty startują z linii startu, muszą pokonać określoną trasę i kto pierwszy na mecie, ten wygrywa.
Panie doktorze, medycyna i żeglarstwo to pozornie dwie bardzo odległe dziedziny, ale nie wiem, czy słusznie użyłem słowa pozornie w ogóle.
Lekarze chętnie uczestniczą w dyscyplinach sportowych. Jedną z nich z pewnością jest właśnie żeglarstwo. Te regaty odbywają się po raz 34, a ja mam przyjemność uczestniczyć w nich po raz czwarty. To wielka frajda i przyjemność, może też nie tylko samo kultywowanie żeglarstwa jako takiego, wiedzy, umiejętności, ale też okazja do jakichś spotkań, do odśpiewania wspólnego szant, do spędzenia wspólnego czasu poza pracą.
Czyli rola takich imprez jest podwójna przynajmniej, czyli integracja środowiska lekarskiego z jednej strony, no ale też po prostu uprawianie sportu, żeglarstwa.
Nie tylko uprawianie sportu, ale też kultywowanie pewnej sztuki żeglarskiej, pewnych zwyczajów i zachowań. W tej chwili to zainteresowanie żeglarstwem powraca, więc warto nawiązać do dawnych tradycji. Polska ma rozległe tradycje żeglarskie i miło się ogląda młodych ludzi, którzy się interesują tym sportem. Wspieramy ich, chcemy pomagać.
A co panu jest osobiście tak szczególnie bliskie właśnie, jakie elementy tej tradycji żeglarskiej?
Na pewno samo obcowanie z naturą, wiatr, woda, ale też pewne umiejętności, które właśnie na żeglarskich regatach można sprawdzić. Sprawdzić się też w konkurencjach z kolegami. Ta atmosfera napięcia wspomaga wysiłki, więc wydaje mi się, że dlatego się spotykamy, aby z jednej strony konkurować, ale z drugiej strony właśnie miło spędzić czas i kultywować starą sztukę. Wspomnieć kolegów. W zeszłym roku odszedł pan doktor Bogdan Kula, wielki żeglarz i wielki wieloletni komandor. Aktualnie komandorem jest pan doktor Schmidt, który opiekuje się naszą tą częścią żeglarską w Izbie Lekarskiej. Cieszymy się, dziękujemy za to.
Panie doktorze, jak się dzisiaj pływało?
No, wspaniała atmosfera, wiatr zmienny, fajna przygoda.
Co takiego jest w tej imprezie właśnie w żeglarskich Mistrzostwach Polski Lekarzy, że 34. rok już się odbywają?
No, wielu z nas pływa od wielu lat i po pracy chętnie wracamy do swoich pasji i swoich dawnych dyscyplin, które uprawiamy.
Jaka jest rola właśnie tego typu imprez? Czy to jest integracja, odpoczynek właśnie?
No myślę, że wiele, wiele osób znajduje własne tutaj pomysły i własne inspiracje. Ja mogę powiedzieć o sobie. Dla mnie jest to powód, żeby się spotkać z kolegami, porozmawiać o tematach po pracy i oczywiście pościgać się, przypomnieć sobie dawne czasy.
Z jakim dzisiaj wynikiem?
Dzisiaj niestety polegliśmy kilka wyścigów całkiem niezłych, ale generalnie rzecz biorąc słabo.
Panie doktorze, pogoda dzisiaj taka zróżnicowana, bo i słońce, i deszczu trochę też było. Nie wiem, jak to się przekłada na warunki żeglarskie. Jak się dzisiaj pływało?
Ojej, trudno, warunki na pewno trudne przez całe regaty, zarówno wczoraj, jak i dzisiaj, ze względu na raczej słabe wiatry, zmienne podmuchy, także to nie były łatwe regaty, zdecydowanie.
Z jakim wynikiem w takim razie pana załoga jak na razie?
Trudno mi określić, na pewno aspiracje były duże, bo startuję trzeci raz, wcześniej było trzecie, drugie, no i wiadomo, staraliśmy się o pierwsze, aczkolwiek no jesteśmy pewni, że nie. Jedno pierwsze udało się wyrwać, a tak no to jeszcze zostało czwarte, trzecie i czwarte. Także całkiem dobry wynik, tylko nie wiem, czy wystarczy na podium. Zobaczymy.
Co takiego jest w tych żeglarskich mistrzostwach lekarzy, że już trzeci raz zdecydował się pan wziąć w nich udział?
Ojej, no na pewno atmosfera jest świetna, jest dużo znajomych, no generalnie świetna impreza, tak bym powiedział, organizacyjnie super.
Panie doktorze, 34. już żeglarskie Mistrzostwa Polski Lekarzy. Jak narodziła się w ogóle taka tradycja?
No tak jak pan redaktor wspomniał, 34. to już jest duża rocznica. Zapoczątkował regaty świętej pamięci pan doktor Władysław Lipecki, który był przez wiele lat komandorem tych regat. No i tak kontynuujemy tą tradycję już właściwie od tych 34 lat.
Czyli tradycja się przyjęła, a ile w tym roku załóg bierze udział w regatach?
Ta impreza cały czas przyciąga coraz większe rzesze naszych koleżanek i kolegów. Stąd też w ubiegłym roku narodziła się potrzeba zwiększenia, zmiany bazy, gdzie przez wiele lat mieliśmy miejsce regatowe na jeziorze Roś.
Właśnie na to miejsce, w której w tej chwili jesteśmy, czyli w Rynie, ze względu na to, że mają większą bazę i noclegową, i przede wszystkim jachtową, bo tak jak powiedziałem, z roku na rok obserwujemy coraz większe zainteresowanie.
Jakie znaczenie dla środowiska lekarskiego mają właśnie tego typu spotkania, zawody, bo to przecież no nie tylko wydarzenia sportowe?
Tak, i od samego początku nasze założenie było takie, żeby to było spotkanie poza taką rywalizacją, fair play, odpoczynkiem na łonie pięknej przyrody mazurskiej, ale przede wszystkim integracja naszego środowiska, bo jest to bardzo miłe i ja to bardzo pozytywnie oceniam, nie tylko ja zresztą, że chociaż na weekend lekarze mogą zostawić stetoskopy czy unity stomatologiczne, zamienić je na kamizelki, zamienić oddziały szpitalne i gabinety stomatologiczne na pokłady jachtów. No i ordynatorów też muszą zmienić, prawda, bo ktoś musi rządzić, więc zamieniają to na komandora i sterników. Więc ta impreza jest przede wszystkim, ma charakter integracyjny i przede wszystkim taki odstresowujący, myślę.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.